Cześć, witajcie! No i tu Minecraft Survival 2, tak, odcinek drugi. Po prostu pod poprzednim odcinkiem były jeszcze łapki w górę, więc zaznaczę się, że jeśli będą tylko 5 łapek w górę, jeśli będzie pod tym filmem, to dopiero będzie trzeci. Jeśli będzie nawet dzisiaj, to mogę jutro zrobić nawet ten odcinek. No więc tak. Co najpierw zrobimy? Jeszcze, szczerze mówiąc, nie mam pomysłu. Możemy iść do tych podziemi. Może znajdziemy żelazo. Może. Jeśli nie znajdziemy, to trudno. Ale po prostu nie znaleźliśmy. Próbujmy się chociaż dokopać tam, gdzie byliśmy. No i tu jest dirt, więc jesteśmy blisko. No i jesteśmy tutaj. Przydałoby się pochodnie, ale nie mam węgla. Możemy przecież zrobić węgiel. Ostatnio sobie. Tak, szczerze mówiąc musimy od nowa iść. Niestety, ponieważ musimy zrobić pochodnie. Oj, za daleko. A, nieważne. O, krowa, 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 krowa. Okej. Mamy skórę, zawsze może się przydać. I mięsko. Ale weźmy ten. Co ja chciałem powiedzieć? Cobblestone. Nie. Mieliśmy zrobić pochodnie. Tak, mieliśmy zrobić pochodnie. Pochodnie robi się z węgla, który robi się z drewna. Zrobimy z węgla drewnego. Okej. Z węgla drewnego, jak przepalimy, to będzie węgiel. To znaczy, jak przepalimy to drewno, to będzie węgiel drzewny.
No i może dzisiaj natrafimy na to żelazo. Zobaczymy. Weźmy sobie, zróbmy na wszelki wypadek jeszcze jeden kilof. Okej. Mamy korkoal już jeden, drugi. Nie mamy patyków, to pięknie. To zetniemy sobie jeszcze kawałek drzewa na patyki. No to tak. Mamy patyczki już. Weźmy 8 pochodni. Jeszcze dwie i ostatnie. Niedługo już będzie ten węgiel. Okej, mamy węgiel. Musimy tak to zrobić. I został nam jeden węgiel, ale przynajmniej będziemy umieli już sami zrobić. A teraz idziemy do podziemi. Może nam uda się te żelazo zdobyć. Byłbym bardzo szczęśliwy i już bym wiedział przynajmniej, jaki będzie tytuł odcinka. Ale wy już na pewno wiecie, jaki jest tytuł odcinka, bo wy to oglądacie. Ale to zależy, czy na coś fajnego trafię. Okej. Pierwsza pochodnia. Proszę żelazo, proszę żelazo, proszę żelazo. Dioryt wciąż jest. Szczerze mówiąc, to możemy zrobić dekorację z diorytu. Bo z diorytu się robi oto taki dioryt, lepszy, wypolaryzowany. Ale na razie idziemy, idziemy, idziemy. A, na serio to jest tylko dioryt? Może jeszcze się trochę pokopiemy w dół. Okej. Jest! Jest żelazo! Jest żelazo! Uhu. Jest żelazo! Mamy je! Jest żelazo! Ja! Ile tego żelaza jest na dodatek? Ile dokładnie? 10. Ja... Może jeszcze coś znajdziemy tutaj. Kto wie. Kopmy dalej. Mamy jeszcze dużo pochodni, więc nie musimy się martwić. A i wysiadł nam właśnie kilof. To mamy jeszcze jeden oczywiście.
Tutaj, tutaj, tutaj. Na serio się cieszę, że zdobyliśmy to żelazo. Oświetlimy sobie. Żelazo na razie nie ma. To by było bardzo szczęśliwe, gdybyśmy już znaleźli w tym odcinku diamenty, ale na razie jest żelazo. I tak dobrze. Okej. Serio, jeśli znajdziemy diamenty, to się bardzo ucieszę. Ale to nie jest powiedziane. Na razie mamy tylko żelazo. I to nawet dużo. Też wiem, jaki jest tytuł odcinka normalnie. Znaczy, to zależy, czy znajdziemy diamenty. Bo jeśli znajdziemy diamenty, to już wiem też, jaki jest odcinek, a jeśli nie znajdziemy diamenty, to też wiem. Ale to zależy, co się zdarzy. I właśnie tego nie wiem, bo wy to oglądacie, to już wiecie, ale uwierzcie mi, że ja teraz tego nie oglądam. Ja nie wiem, na co trafię, ja nie znam żadnych seedów ani nic. Na razie diamentów nie ma, ani żelaza. Żelazo mamy 21. Kończy nam się kilos. A może jeszcze natrafimy na diaksy. Ale chyba nie. Diaksy, diaksy, gdzie jesteście diaksy? Na razie to żelaza nie ma. Ale jest. No i pięknie. To jest niżej. Jeszcze. Ła, ile tego żelaza. No serio, dużo żelaza. I tu jeszcze jest. Ja, ile my mamy żelaza. Świetlę to sobie. Jo, ile żelaza, ludzie. Nie no, jeszcze tu. Jak się ja w ogóle stąd wydostanę? Okay. Jeszcze tu jest. O, normalnie. To się nazywa szczęście. Okej? Pójdźmy już na górę.
Oczywiście wiem, jaki jest tytuł odcinka. Jach. O, noc, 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 noc. Nie lubię nocy. Dobrze, że nie ma potworów, bo jesteśmy na peacefulu. Jach. Ale sobie dajmy, przepalmy sobie w ogóle to. Dołożymy deski. Albo przepalimy tylko, ale nie, to mamy tylko za mało. Okej, mamy już żelazo. No to się nazywa szczęście. Kończy nam się kilof, zrobimy nowy. Stać. Ale nie tylko żelazny. To znaczy żelazny też nas stać nawet. Ale na razie nie. To znaczy zrobimy żelazny teraz, ale zrobimy na dodatek ten patyki najpierw. Oj, nie tak. Tu, tutaj, tutaj, tutaj. Najpięknie. I jeszcze zamiast tego zrobię sobie stołniarkę. Stołniarkany. Stołniarkany. Okej. Serio, szczęście. Tu się nazywa szczęście. Niech to nam się jeszcze przepali. Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę. Tu sobie zasadzimy sadzonki. No i okej. Nawet nieźle nam to idzie. 8 jest żelazo, drugie to zrobimy. Może mieczyk? Nie. Budki może. Ironowe. Tak. Zrobimy ironowe budki.
I mamy ironowe budki. Jeszcze zrobimy sobie spodnie. No i to tyle z zbroi. Chyba że dołączę do was jeszcze jakieś żelazo czy coś. Nie, po co zrobiłem? A, zrobię napierśnik i tak. Ale szczerze mówiąc nie dzisiaj. Ale pójdźmy jeszcze sobie na łowy. Jeszcze raz. Albo i nie. Też zostawiam następnemu odcinkowi. Aby nie robić za dużo w tym. Bo to będzie jakiś odcinek król czy coś. Nie chcę aż tak jakby, wiecie. Się otoczymy pochodniami. Mamy Iron Pickaxe. I w sumie to nawet zrobię jeszcze kask, bo zrobię kask w sumie. Co mi szkodzi. Co mi szkodzi. I tak natrafimy na więcej żelaza. Więc poczekamy, aż to się przypali. No i to będzie koniec odcinka. Albo w sumie teraz już robię koniec odcinka.